Witam na Damrota sto dziewięćdziesiąt pięć. To nowe miejsce na mapie Tychów, do którego już wkrótce przenosimy nasze gabinety stomatologiczne DentalCare oraz tworzymy nową przestrzeń dla medycyny estetycznej BeautyCare. Zapraszam Was teraz do pomieszczenia, w którym znajdowała się będzie recepcja, komfortowa poczekalnia wraz z kącikiem kawowym, strefa pracy i pokój konsultacji z pacjentem, gdzie będziemy omawiać Wasze plany leczenia, ale także będzie można napić się smacznej kawy i porozmawiać z nami. Znajdujemy się teraz w gabinetach stomatologicznych. Gabinet numer jeden, numer dwa. W każdym z gabinetów będziemy mogli wykonywać zabiegi z użyciem, e, skanerów, mikroskopów zabiegowych. Na ekranach będziecie mogli Państwo już podczas zabiegów obserwować przebieg leczenia. W końcu budynku znajdują się również dwa gabinety stomatologiczne oraz dodatkowa komfortowa poczekalnia. Znajdujemy się w bardzo dobrze skomunikowanej lokalizacji. Możecie dojechać do nas pociągiem, autobusem, trolejbusem, a dla tych z Państwa, którzy odwiedzają nas samochodem, mamy duży parking Park and Drive.
Zapraszamy!